Witam Państwa serdecznie, dzień dobry. Dzisiejszy dzień nagraniowy zacząłem bardzo blisko swojego domu, po sąsiedzku. Jesteśmy w Grabowie nad Pilicą u Jacka Michalskiego. To jest odmiana Sibilla. Tam za folią pierwszy rok będzie owocowania. Była posadzona z sadzonki frigo w lipcu. Ta jest rok starsza, czyli to będzie drugi rok owocowania. Wydawało nam się, że będzie troszeczkę uszkodzeń mrozowych, ale widzimy, że się naprawdę ładnie zregenerowała. Jeśli chodzi o fertygację, no to cóż, tutaj tak naprawdę nic nie robiono. To znaczy zrobiono analizy gleby wiosną, ja zrobiłem zalecenia nawozowe, posypowe i tak naprawdę dopiero teraz położono linie kroplujące, jesteśmy dopiero po pierwszym podlewaniu. W związku z tym, ponieważ to nam się ładnie też regeneruje i zaczęły się pojawiać pędy kwiatostanowe, to w tym momencie wchodzimy w tak zwaną drugą fazę w programach dokarmiania firmy Green Eco Poland. I jak Państwo sobie zwrócicie uwagę, w tym momencie podajemy nawozy już NPK zrównoważone na zmianę z kalfonem. Przy czym my proponujemy, żeby do tych nawozów zrównoważonych, na przykład GREENPLANT 20-20-20, dodawać jeszcze VIT-ORG i ALGAREN Twin. VIT-ORG dajemy tam, gdzie chcemy bardziej regenerować rośliny i gdzie wzrost jest troszeczkę słabszy. Natomiast w przypadku odmian, które nazywamy odmianami takimi bezazotowymi, czyli trzeba uważać, żeby ich nie przeazotować, no to tam dawka Vitorga jeden raz 5 litrów na hektar i pewnie starczy. Natomiast w przypadku tych innych odmian, gdzie chcemy troszeczkę lepszą regenerację i bardziej pobudzić wzrost, 5 litrów na hektar pewnie będzie dwu-trzykrotnie dawany. Jeśli chodzi o ALGAREN Twin, dawka w tym roku nie tak jak mamy w programach 2 litry na hektar, tylko 5 litrów na hektar, właśnie ze względu na uszkodzenia mrozowe. I w przypadku tych odmian, znowu użyjemy tego określenia bezazotowych, później zamiast Vitorga proponujemy właśnie ALGAREN Twin, który bardzo ładnie pobudza system korzeniowy, zwiększa zasysanie wapnia, promuje wybijanie większej ilości pędów kwiatostanowych, No a przy okazji nie wybuja za bardzo wzrostu wegetatywnego. To jeśli chodzi o fertygację. Jeśli chodzi o dokarmianie dolistne, ponieważ zaczęły się pojawiać pędy kwiatostanowe, no to polecamy taką mieszankę. CALFOMYTH, czyli połączenie fosforu z wapniem. Jako drugi do beczki proszę wlać BoroGreen, bardzo szybko działający bor. Bor oczywiście przed kwitnieniem to jest jeden z najważniejszych elementów w naszej agrotechnice, nie możemy o nim zapomnieć. I jako trzeci element prawdopodobnie jakiś środek ochrony roślin Państwo zechcą tutaj wstawić. A na koniec proponuję dolać Nutrigreen, czyli koncentrat aminokwasów odzwierzęcych. To, że będzie nam to w tej chwili troszeczkę śmierdziało, tym się nie przejmujemy, bo do kwitnienia jeszcze daleko. No chyba że po sąsiedzku mamy już kwatery kwitnące, to wtedy zamiast Nutrigrina Grade VG w tej samej dawce. A jeśli mamy już kwitnienie, no to przestawiamy się na Algaren. Ale o tym w następnej kwaterce. Przejdźmy proszę do odmiany Rumba. Rumba w tym roku troszeczkę ucierpiała od mrozów w okresie zimowym. Nie była w ogóle przyspieszana. Pierwsze kwiatki dopiero się w tej chwili pojawiają, więc ten okres kwitnienia jeszcze jest przed nami. Ale skoro się pojawiły już pierwsze kwiatki, na innych plantacjach zresztą jest to często proces już dużo bardziej posunięty do przodu. Na przykład wczoraj jeszcze byłem w rejonie Czerwińska, no to tam już rumba od 2 tygodni kwitnie, no bo była przyspieszana folią, pod folią perforowaną. Więc jeśli mamy kwitnienie, no to w tym momencie jeszcze możemy podać właśnie CALFOMYTH plus BoroGreen, nieduża dawka i w tym momencie na koniec dodajemy już Algaren Twin. Algaren, który będzie miał jednocześnie działanie i antyprzymrozkowe, i będzie wabił owady zapylające, a to później przełoży się i na wielkość, i na kształt owoców. Jeśli chodzi o fertygację, to podobnie jak na tamtej odmianie, tutaj też będzie od razu taka duża bomba. GREENPLANT 20-20-20 w dawce od razu 15 litrów na hektar, może nawet troszeczkę większej, plus 5 litrów na hektar Vitorga i plus 5 litrów na hektar Algaren Twin. I taka bomba będzie tutaj dwukrotnie zastosowana po to, żeby te rośliny szybko zaczęły się nam w tej chwili rozwijać. Nie martwimy się już, że one za bardzo pójdą w liście, bo zaczęło się kwitnienie, więc w tej chwili wszystkie odżywki, które podamy, przełożą się już tylko w sumie na wielkość plonu.
No i cóż, jeśli chodzi o fertygację, to jeszcze podpowiem, że oczywiście na przemian GreenPlant 20-20-20 z nawozem Calfon, tym podstawowym 14, 11, 22. No i pewnie za tydzień będzie to już ładnie kwitło. My na tej plantacji będziemy się na pewno w tym roku częściej pojawiać, choćby z tego względu, że po sąsiedzku dla mnie wygodnie. Zapraszam Państwa.